Wędkarz kropka p l. Dzisiaj łowimy nad moim stawem. Pokaż tutaj. O, jest to nieduże bajoro. Może nie bajoro, ale fajna, fajna woda. Yy, występuje tutaj szczupak, okoń, karaś, płoć, ukleja. O, coś wjechał. I zjadło. Ukleja. No i wiele innych ryb nie będę wymieniał, bo by to długo zajęło. Zaraz będziemy rozrabiać zajęcie. Zajęcie. Zanętę. Zaraz się widzimy. Zrób, Mateusz, cięcie. Już jesteśmy. Zaczynamy rozrabiać zanętę. Zapomniałem przywitać Mateusza.
No, siemanko, elo. Mateusz.
Ma, mamy dzisiaj uniwersalną zanętę Trapera. No i co? Sypiemy.
Jest bardzo skuteczna, bo łapałem na nią sam, to jak byłem nad takim jednym stawem, to płocie brały jak szalone normalnie.
Dobra. Na razie tyle, później jak coś się dorobi. Teraz biorę strzykawkę. Tego nie musisz akurat pokazywać.
To już robimy strzykawką właśnie za ostatnia strzyka.
No, jakby nabijamy.
No nabijamy, że no ostatnia strzykawka będzie teraz.
Ostatnia strzykawka.
I no i mieszamy.
I co? I jeszcze trochę zaraz domoczymy.
No bo
Okej. Mamy tu wielkie wiadro wody. Trochę nam się pobrudziła, ale to nic, jak wyciągaliśmy ze stawu.
no.
O! Ale ptaki fajnie śpiewają. Żeby tak ryby nam brały.
O, o, by było dobrze.
Zaraz pokażemy zestawy, więc widzimy się już za chwilę. No i teraz mamy o, już rozrobioną zanętę.
Tak.
Dodałem trochę martwych białych robaczków i żywych też kilka. Na razie rzucamy tutaj, tam, o, tam tutaj
No tam, tam, o.
i tutaj przy tak, no na wprost.
No prosto, no to tak gdzieś tu.
No to robimy kulę i nęcimy. Nagrywaj, nagrywaj. Jedna, na razie dwie tam powędrują i później tu donęcimy, bo na razie będziemy próbować tutaj na ten zestawik. Niewielki jest, co prawda niewielki, ale się nadaje.
No właśnie. Trzymaj.
No, taki zestawik.
Mamy taki, proszę bardzo, zestaw.
Tutaj cztery ślucinki trzydziestogramowe, nie, przepraszam, pięć, bo to jest jedna pod tym. I taki o niewielki spławik, e, spławik, haczyk.
Haczyk, no właśnie.
No, taki spławik batowy trochę.
No.
Wzięliśmy go tak na próbę, na razie spisuje się ekstra. Cztery tutaj o, fajnie branie sygnalizował. I taki malutki haczyczek. Widzicie, mam trochę brudne ręce od zanęty, ale to nic. I co? I teraz zakładamy robaka. Na początek może... No nie, to dziadowskie pudełko, no nie wkurwałem.
Chyba nie będę wam pokazywać rozwalonego pudełka, nie? Co? I farbujący robaczek leci do wody. O, też rzuciliśmy trochę chleba, jak widzicie, bardzo ryby są aktywne, co chwilę jakieś kółko idzie.
No.
Troszkę większy grunt i zarzucamy. O, tutaj też była.
No.
Co? I działamy. I zrób cięcie.
Pierwsza nasza rybka, płotka.
Taka płoteczka. Jest pierwsza rybka na kanale.
Nie za duża, nie za duża, nie za mała. <laughs>
No taka fajna. Jest to wzdręga dokładnie.
No.
No i co? I taka rybka, nagrywa i wypuszczamy. Leci do wody.
Poleciało.
O, tam możecie zaobserwować ostatnio yy, zerwał mi się karp, a tam, pokaż tam na drugi spławik.
O, patrz, tutaj jeszcze była.
Pokaż tam na drugi spławik. Nie na ten. I przybliż go. O, widać?
Y, tam jest taki spławik, to rzuciliśmy na mura, na karpia, na taką większą rybę.
Specjalny karpiowy. I właśnie, podeszłem tutaj. Tak, pokaż teraz tam. Właśnie tam.
Tam, tam kolega podszedł i właśnie te...
I złapałem właśnie pierwszą płotkę.
No.
I pierwszą rybkę na kanale. Jest moc. I działamy.
No właśnie.
I cięcie. Jest nasz następny łowca. Taka płoteczka. Malutkie, ale fajne. Można się fajnie pobawić tutaj właśnie w tym miejscu. Do zanęty nic nie zaczęło podchodzić, a patrzymy, a do chleba dość fajne płotki podchodzą. A relacjonuję wam ja i Mateusz, który właśnie wypuszcza naszą rybkę. Puszcza. Teraz. Myślałam, że się zatrzymała. Teraz ja się nam postaram o rybę, a Mateusz będzie nagrywać. Tak się będziemy zmieniać co jakiś czas. Ogólnie pierwsza ryba na... Druga teraz, ale była pierwsza, to też już jest coś na kanale.
No. Taki zestaw, jak mówiliśmy.
Po prostu najprostszy spławikowy.
No właśnie. I biorą dobrze rybki.
No to co? Na razie kończymy.
Ryby, ryby, ryby. I tu następna nasza rybka. Tutaj mamy znowu taką małą poteczkę. O.
Nie męczymy. O, wiatrzyku się zerwało.
No. Tylko może będzie nas słabo słychać niektórymi momentami, bo takie są.
Będzie szumić.
No, bo tak, taki wiatr jest.
Kucnij sobie z tym, aby nie było.
Poleciała do wody i na razie. Rybka, papa.
Już cięcie?
A następna nasza czwarta płotka.
No. I to jest moja siódma rybka roku. O, taka płoteczka. Więc co, rób cięcie i leć.
Płoć.
Czy no większą taką.
I druga część, witajcie. O, jaka ładna.
Uuu, takie się ryby powinno łapać.
Największa. No, bo łowić to trzeba umieć.
<laughs> No, wiecie. No właśnie, dobrze mówisz.
Piękna płotka.
No.
Tylko rzut zanętą i taka malutka.
Pierwszy rzut, od razu w, z, ten sprzęt do wody poleciał i od razu był pierwsze branie i taka duża płotka.
Wow.
Oho, ho.
O, ucieka. Maleńka. Troszkę się pobrudziła. O. No, zrób cięcie.
Ładna. Leci do wody rybka, papa. To poleciała.
No. Przy...